Cześć, witam Was serdecznie. Z tej strony Hemosht i nowy czempion, jaki pojawił się wczoraj, przedwczoraj. Ten czempion nazywa się Thresh. Jest to postać, przynajmniej z zamierzenia, przeznaczona do supportu. Wygląda po prostu prześlicznie. Natomiast widziałem, jak co niektórzy grali go jako mider, grali solo top. Widziałem nawet na bocie jako AD carry. Dlaczego udaje im się AD carry? Ma ciekawą umiejętność, a mianowicie za każdego zabitego dużego creepa lub przeciwnika dostaje duszę. Te dusze też wypadają losowo z mniejszych creepów, natomiast to już jest losowo. Za każdą duszę, na początku, tak chyba do 11 zebranych dusz, przybywa jeden ability power i jeden armor. Tutaj możemy sobie przeczytać ability power i armor. Value of next soul jest 1. Później tym więcej dusz, tym coraz mniejszy przyrost. Natomiast jest to dalej sympatyczne. Pasyw wygląda taki, że zyskujemy te dusze, natomiast z levelem nie zyskujemy armora. Co niekoniecznie jest złe, ze względu na to, że te dusze prawdopodobnie zbieramy szybciej niż wynikałoby z przyrostu levelu. W związku z tym nie jest tak źle, a wręcz niektórzy mówią, że to nawet troszeczkę przegięte. Bardzo ciężka linia. Jest i Teemo, i jest Miss Fortune, jestem ja jako support i Miss Fortune. Teraz kwestia, jak ten nasz Solrak sobie siódmy poradzi. No, łatwa linia na pewno nie będzie. Ja będę się starał mu pomagać, jak tylko mogę, zbierając te dusze. O właśnie. Pierwsza umiejętność przyciąga, troszeczkę jest podobna do Blitzcrankowego, natomiast ma podwójne działanie. Przede wszystkim przyciąga, ale nie do końca, bo tylko przez 1,5 sekundy. W tym momencie przeciwnik nic nie może zrobić. Natomiast nie przyciąga do końca, tylko tyle, ile przez te 1,5 sekundy potrafi przyciągnąć, a przyciąga je takimi etapami, w związku z tym no, szaleństwa nie ma. Ale przydatne. Przydatne.
Co jeszcze? W momencie, kiedy użyję go ponownie, mogę się przyciągnąć ja do przeciwnika, jak Amumu, czy to ten nasz mumiak. Oni nas troszeczkę tutaj cisną, ja tu może wardzika postawię. I generalnie sobie będę tutaj siedział w zaciszu i tylko wychodził po te dusze. Co da jeszcze pierwsza umiejętność? Pasywnie daje mi to, że każda dusza zabrana powoduje, że rośnie mój damage z autoataku. Ach, strasznie długo się odpala ten skill. Jeszcze też ma taką ciekawą umiejętność, która powoduje to, zobacz, tutaj jest taka ikonka. W momencie, kiedy długo nie używam danego skilla, to rośnie mi następny autoatak, jego obrażenia rosną. I te obrażenia rosną aż od 8 do 50. 8 to jest dolna granica mojego bonusowego przyrostu, natomiast jest to uzależnione od ilości dusz. Ślap. Trzasnęliśmy go, bardzo dobrze. Teraz tak, Teemo tu sobie przyjdzie, ale nie przyjdzie sobie dobrze. Troszeczkę cofnijmy może. Nie chcę oberwać, bo nie chcę zużywać napojków za bardzo. 10 sekund cooldown. Ci odchodzą, ci znają tego czempiona zapewne. Wiedzą, że mogę ich przyciągnąć. Dobra. Odejdźmy stamtąd. Umiejętność numer 2. Rzucam taką pochodnię. W tym momencie w okręgu najbliżej tej pochodni, tam gdzie leży, pojawia się ten okrąg, tak? I w momencie, kiedy ktoś w niego wejdzie, zyskuje tarczę w wysokości tutaj 95 w tym momencie na 4 sekundy. Natomiast to jest jedna rzecz. Następnie kliknięcie na tą pochodnię powoduje to, że przyciąga się ten mój, no, osoba, która kliknie na to, przyciąga się do mojej pozycji. Co ciekawego w następnym skillu? Następny skill odpycha lub przyciąga, w zależności od tego, jak go ukierunkuje.
I spowalnia, więc jest dość ciekawe. Jak widać, generalnie strasznie dużo takich ciekawych supportowych skilli ma Thresh. Ja teraz odepchnę wszystkich. O właśnie. I tarcza. Dobrze. Zbieramy duszyczki. Gdzie jest? Tu aż duszyczki. Wskakujcie, wskakujcie. Jest na czerwono, teraz maksymalne obrażenia, które w tym momencie wyniosą 19 do 45. Zakładam, że skoro mam na czerwono, to zadam raczej bonusowo tą wartość 65. Wyjdźmy sobie po duszyczkę. Aż takiej nie mam. Takiego zasięgu aż nie mam. Ulti. Ulti tworzy taki pentagon z takich duchowych ścian. W momencie, kiedy pierwszy przeciwnik przełamie tą ścianę, to dostaje ogromne obrażenia, plus jest spowolniony na czas 2 sekund o 99%. No to jest straszne, straszne spowolnienie. No praktycznie zatrzymuje się w miejscu, bo to tak wygląda. Kolejny przeciwnik, który przełamuje, chyba dostaje już połowę z tego, czy tak, i połowę czasu trwania. To tak. Te duszyczki muszę do nich podejść lub rzucić pochodnie i wtedy gromadzę. O, mam ulta, mam ulta.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Kogo tam? 2-1, dobra. Diana zabiła Katarinę na midzie. Hopsasa, dobrze. No nie mogę przez przeciwników, nie mogę przez nich przeciągnąć, bo... O właśnie, ta się teleportowała do mnie. Zahaczę pierwszego, no to bym zahaczę, niestety, ale tego mobka tutaj, creepa. A nie o to chodzi. Dobrze, 700 golda. W tej chwili zebrałem 28 dusz, to nie jest jakoś dużo. Kto tam tak pinga? Dobra, dwie kolejne duszyczki. Przybyło mi już 27,8 obrony. Co widać, już mam 51 i przybyło mi też, miałem 20, miałem 0, 0. Ach. Szybciorem, szybciorem. Nie ten skill, ja cię kręcę, aż mi się myli. To miało być przyciągnięcie. Już, już.
Dobra, troszeczkę dostali od mojego ulta. Dobra, tu rzuciliśmy osłonę i w zasadzie nic nie weszło. Ta osłona już daje 130, więc jest... Ach, nie mam many. Nie mam many na żadnego skilla, no trudno. O, musimy się chyba cofnąć. A, nie chcę, nie chcę. No dobrze. Teraz muszę grać naprawdę już pasywnie.
An enemy has been slain.
O, tu jest grzybek. Nie, był grzybek. Ten duży creep na pewno mi da duszę.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Ach, chciałem odwrócić, ale nie udało się. Mam strasznie mało życia, ja cofam. Napiszmy, że cofamy, żeby za bardzo... Czy Diana zabiła? Chyba zabiła, ale nie wiem do końca. To jest na pewno przedmiot, który mi się przyda. Na pewno mi się przyda coś takiego. 400, no niech będzie. Bucików jeszcze nie mam, tego nie mam, wracamy.
An ally has been slain.
To lubię mieć na czwóreczkę, akurat tak mi palec odpowiednio się przestawia na klawiaturze.
An enemy has been slain.
Ja zobaczymy jak Fizz. Fizz jest 1-0-0 i ma w tej chwili Malphite'a.
Destroyed.
No ale Malphite to jest support ewidentnie. Stąd buduje się pod support. Jeszcze nie zginąłem. 46 creepów zabił, to jest jak on troszeczkę jak jungler, albo nie wiem, no główny na topie. Tutaj jest ok, dobra, chodźmy.
Enemy has been slain.
Chodźmy, chodźmy. Jesteśmy za daleko. Te dusze widać i je mogę zbierać tylko z pewnej odległości. Mało to, jeżeli w drużynie przeciwnika jest jest też Thresh, to ja mogę widzieć jego duszę. Jeśli Thresha nie ma, to przeciwna drużyna nie widzi tych dusz w ogóle. Teraz tak, zwardujmy sobie smoka, bo to już tak zbliża się chyba pora smokobrania. A ja jeszcze zwarduję tak zwany tribush, czyli takie trzy krzaki schodzące do siebie.
An enemy has been slain.
Ok. I idziemy na mida.
An enemy has been slain.
Kurczę, brak butów to jest po prostu szaleństwo. I tu może będzie widać. I teraz tak, rozglądnijmy się, co tutaj mamy.
Ally has been slain.
Aha, no w tej chwili zabiło nam. To teraz tam nie skoczę, bo to bez sensu by było. Tak naprawdę to wrócę sobie na bota i bronić wieżyczki, bo to nie mam już wardów.
An enemy has been slain. Your turret has been destroyed.
No nic nie mogłem zrobić. Pozbierajmy te duszyczki jeszcze.
Your team has destroyed a turret.
Jeszcze to. Dobra, chodźmy na dół. Nie mamy wardzików, a oni tutaj zabijają coś bez nas. Dobra, z tego nie było niczego. No, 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 no,
Unstoppable.
No niestety nie wie, jak to działa widocznie.
An ally has been slain.
Dobra. O właśnie, w ten sposób.
No właśnie, a teleporcik teraz by się może przydał. Aj, grzybobranie!
You have been slain.
Dobra, lepiej ja niż Miss Fortune.
An enemy has been slain.
Dobra, to się przyda. Buty koniecznie. Mamy. Buty sztuk mamy. Teraz tak, coś na życie. Coś na życie. Health. To jest niezłe. 1000 życia, tylko czy to faktycznie jest dobry pomysł, żebym to kupował?
Dominating.
470, no zacznijmy może przynajmniej to. Tu szybciorem gonimy na dół. Mamy budki jedynki. O, tu coś poszło. Możemy jeszcze za... Nie poradzi sobie, poradzi sobie. Może nie, nie poradzi sobie. Gonimy. Ajajaj. Fis, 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 fis.
An enemy has been slain.
Żeby nas nie zaskoczyli. <clears throat> To tutaj.
An enemy has been slain.
Dobrze, to było teraz ładniejsze. A, troszeczkę za wysoko. Dobra. Nasz pasyw już 57 do 129. Mam tylko na drugim poziomie. A na trzecim 58. Dobra, chodźmy. Myślę, że się aż tak strasznie nie obraziła, że te 33 creepy zabrałem. A ja sobie jeszcze, póki mam ostatniego wardzika.
An enemy has been slain.
Dobra. Tu jest pchnięte, chodźmy na górę. Potrzebuję się zrobić bardziej tankowaty.
Killing.
Aha, tam jest walka, to nic z tego, ze smoka.
An enemy has been slain.
Ale umierają tam. Ale więcej ich umiera niż nas, także nie jest tak źle.
An enemy has been slain.
Dobrze, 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 dobrze.
Killing spree.
Jakby się udało pchnąć tą wieżyczkę. Dobra, chodźmy, chodźmy. Przepiękne animacje. Aż pokażę wam, jak tańczę, ale to strasznie mi się przez dance. Popatrzcie.
Your team has destroyed a turret.
Po prostu coś takiego fantastycznego. Genialna animacja. Dobrze, jest Fizz, możemy wracać i jak mamy już coś takiego. Buciki życie, buciki życie. Życie. Nie wiem, co wybrać. Pewnie go źle zupełnie buduję, ale... Póki wygrywamy, to nie jest tak źle. 21-8, o kurczę. To teraz jest odwrotnie niż, bo gram już chyba trzeci raz tym. Po prostu tragedia była poprzednim razem. Przegraliśmy sromotnie. Pewnie się trochę przyczyniłem do tego, bo też nie umiem jeszcze grać tym Threshem, a to jak widać wymaga pewnego rozegrania. Już nie mówiąc o tym, że przydałoby się zgranie z drużynką. No, ta pani nie przeżyje.
Enemy has been slain.
Oddaj mi swoją duszę. Ach. Tu jakaś duszyczka jest? Jest duszyczka. Oddaj mi duszę. Dobrze. Mamy smoczka zrobionego. Jeszcze dwa wardziki mogę postawić i zrobię to, ale nie w tym miejscu. Strach trochę tak chodzić. Dobrze, to też może być dobre miejsce.
An ally has been slain.
You have been slain.
Dobra, wszedł w moją barierę. Nie powinien przeżyć, ja cię kręcę.
An enemy has been slain.
Dobra. Więcej armora zdecydowanie i więcej życia potrzebuję. Przepraszam was, jakiś SMS-ik.
An ally has been slain.
Dobrze, co by tu? 1000. O, to robi wrażenie. Plus 400 health, 1000 golda. Plus 400, plus 180 i całość plus 1000 życia. Dobra, to może być niezłe. Siup, wyłaź z tej dziury. Idziemy. Jeden tutaj, ale teraz tak. 3 Miss Fortune ma problemy, a ma problemy.
Enemy killing spree.
Za wolne budki mam.
Shut down.
Dobrze. Katarina zabita. Żeby nie było niespodzianek z boków. Co my tu mamy? Ucieknie?
Unstoppable.
Ucieknie. Jak już tu idziemy, to... Ach, nie sięgnąłem. Nie ma jak sobie pomylić klawisz. I postawić dwa wardziki na środku. Prawda? Tutaj mamy.
An ally has been slain. You have slain an enemy. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Dominating. An enemy has been slain.
Ach, dawać mi wasze dusze.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. Killing spree.
No.
An enemy has been slain.
Dobra, teraz nas stać na Warmoga. Nie, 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 Diana, nie pchaj tak się. No dobra. Teraz może 650 nie stać mnie jeszcze.
An ally has been slain.
Ale w takim razie stać mnie, żeby... Nie stać mnie.
Enemy double kill.
Dobra, chodźmy w takim razie szybciorem. 1, 2, 9, 32 do 16. Nadrobili? Wydaje mi się, że nadrobili. Mis, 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 cofnij się. Zniknął. Rzucaj.
Godlike. Rampage.
Dobra.
Double kill.
Duszę, duszę, oddać mi swoje dusze. Dobra. Ja w tej chwili mam dość duży regen. A wynosi on ile? No, pokaż mi regen. 43. Dusza. Nie jest tak źle. I życia też jest sporo, w związku z tym. O, piękny jest ten teleporcie po prostu.
Your team has destroyed
Zdecydowanie lepiej teraz mi idzie, ale też wydaje mi się, że to zależy od tego, jaką mamy drużynkę. Jeszcze 5 sekund. I rzucę.
An enemy has been slain.
Odciągnąłem kawałek przynajmniej.
You have been slain.
No dobra, odciągnąłem przynajmniej, ktoś uciekł.
Legendary.
Wepchali się tutaj. Nie wiem, czy to było mądre wepchać się, ale może. Pięknie. Może to było dobrze, żeby się tu wepchać.
Ace.
Rzucili ace, ale my nie tak. My potrzebujemy obrony więcej. Obrony i życia. Teraz mamy tak. 95 dusz. O, poddali się. Ale walczyli naprawdę solidnie. Dziękuję Wam w takim razie za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczyska następnym razem. Hejka.